Trudno uwierzyć, że nadal znajdują się ludzie gotowi poświęcić własne życie, byle tylko zobaczyć prawdziwego smoka.
Nie przyszedłem tu z wizytą towarzyską. Uprzejmości musimy chwilowo odłożyć na bok.
Chyba nie chcesz mi powiedzieć, że zamierzasz rzucić mi wyzwanie. <laughs> Ha, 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 ha. Skręcę ci kark, człowieczku.
Nie tak szybko, przyjacielu. Mam ze sobą oko i nosa. Nie masz wyboru. Odpowiesz na moje pytania albo zdechniesz w męczarniach.
Aaaa! Zatem pytaj, póki jeszcze możesz. Twoja władza nade mną wkrótce się skończy.
Kim jesteś?
Nazywam się Feomathar. To wszystko, czego się o mnie dowiesz. Spalę cię na popiół, gdy tylko wyrwę się spod władzy oka.
Każdy smok ma miejsce, w którym przechowuje swoje skarby. Gdzie jest twój skarb?
W miejscu, do którego nigdy nie dotrzesz. Postaram się o to, gdy moc oka osłabnie. Ukryłem swoje skarby wysoko na rozgrzanych skałach, gdzie nie dotrze żadna pozbawiona skrzydeł istota.
Jak mogę pokonać twego pana?
Mój pan jest wszechpotężny i niemal niezwyciężony. Gdybyś okazał się wystarczająco głupi, by stawić mu czoła, czeka cię długa, powolna śmierć w okrutnych męczarniach.
Nie pierwszy raz słyszę coś takiego. Niemal niezwyciężony, a więc można go pokonać. Mów więc, co muszę uczynić?
Aby stawić mu czoła, musisz posiadać rzeczy, których on nigdy nie pozwoli ci zdobyć.
Co dokładnie?
Musisz posiąść najwspanialszą zbroję, jaką widział ten świat, i założyć ją do ostatniego starcia. Potrzebujesz oręża, który wykonano specjalnie dla ciebie. Ale najtrudniejszym do spełnienia warunkiem jest znalezienie pięciu towarzyszy gotowych pójść za tobą na pewną śmierć. Dopiero wtedy możesz stawić czoła mojemu panu. Oko straciło swoją moc. Naciesz się ostatnimi chwilami życia.